Nie wiem, co się w Star Stable dzieje. Odpaliłam grę. No i trochę już porobiłam. I widzicie, co tu się dzieje? Muszę ruszyć. Już. Widzicie, co tu się dzieje? Jakieś nienormalne po prostu. A już se pojeżdżę z nimi, bo jak są każde konie takie, jakie mam ja, no i niektórzy też takie mają, no to mówię, no to co, też z nimi pojeżdżę, co będę robić. Nie wiem, o co tu w ogóle chodzi, ale są prawie każde maści koni. Dobra, ja sobie ich wyprzedzę, bo co będę robić? Będę wyprzedzać tylko. Ja będę pijechał. No Jezu, co oni tu robią? Jak oni to robią? W ogóle, koniu, czemu ty... Ja czemu on siada? W ogóle oni coś tu piszą. Jak pan mnie... Mickiewicz. Nie wiem, o co tu chodzi. Mam to gdzieś. Mamy zadębować po prostu, czy o co chodzi? A ładne konie nawet. Nawet ładne. Naprawdę ładnie dobrali. Ja nie mogłam dobrać, bo mi się żadne nie podobało. Teraz jak mi się znów zepsuje konto i będę ten, to wezmę brązowego konia. Czarne mi się znudziły. Dzięki Kaira. Nie rozumiem. A ona chciała napisać dzięki Kaira? Karina? Chciała napisać? Czy nie wiem. Dyna, idź, przeszkadzasz w spotkaniu. Okej. A właśnie, skąd ona... Nie. Nie lubią mnie. Nie. Dobra, ale mam to gdzieś. Nie chciałam tak robić odcinka. Ja chciałam robić zadania. No, co prawda już niektóre zrobiłam. Będziemy robić to. Szybko. Szybko.
A, już wiem czemu. No przecież oni sobie mogą sprawdzić, jak ja mam. Przecież inaczej. No i tamta pewnie też idzie do nich, a nie to. Żałosne. Żałosne, naprawdę. A w ogóle czemu ja ich nie mogę widzieć po prostu? Żałosne. I koniec. Przepraszam, dzwoni ktoś.